Witam, ja jestem Frixon, a to jest kolejny odcinek Głowy Pełnej Minecrafta. Okej, ostatnio skończyliśmy na tych drzewkach tutaj, o ile dobrze pamiętam, nic mi nie urosło. Niestety nie mam kości, żeby zrobić mączkę kostną i sprawdzić, czy one będą w takim miejscu rosły. <clears throat> Okej, dalej. Eee, ustawienia gry, co do nagrywania. Mamy sobie teraz takie, że jest to ładniejsze cieniowanie, jak widzicie. Gramy na grafice fancy. E, w niskiej rozdzielczości, tylko chmury będziemy mieli na fast. Dlatego, że te na fancy troszkę bardziej przycinają grę. Ostatnio było mało F P S-ów dość, a coś mi się przycięło. <clears throat> I właśnie sobie z powrotem zmieniłem ustawienia. Nic tutaj nie robiłem na tym zapisie gry, mm, tylko sobie zrobiłem nowy, taki do testowania. Nagrałem też nowe intro, które pewnie widzieliście już przed chwilą. Do domu też nic nie dobudowałem. Jest tyle, ile było ostatnio. Tylko tak. Oprócz nowego intro mam jeszcze dam, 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 nowego skina. Jak widzicie. Takie sobie bluzie dresowate i słuchawki trochę tego jeszcze poprawiłem. E, dodatkowo nowe tło na kanale. Mm, i mam nadzieję, że wam się to podoba. Jeżeli nie, to trudno. O, drzewo urosło. No to dobrze. Czyli chyba mogą tak rosnąć. Zobaczymy. Okej, przydałby mi się kilof. Tylko muszę jeszcze drewno nazbierać, bo nawet patyków nie mam. No dobra, trudno. Zużyjemy sobie to drzewo. O, kolejne urosło. Dobra. <clears throat> Na razie tylko tyle, bo nie jestem pewien, czy jeszcze do domu mi nie jest potrzebne trochę drewna. Drewno, drewna, nie desek. Dobra, mam kilof. Się jeszcze troszkę kamienia pozbieramy na ten nieszczęsny dach, który będę musiał niestety zrobić niedługo. Ile dobrze... O właśnie, o ile dobrze pamiętam, zostawiłem tu węgiel. No. Mi się wtedy kilof skończył. Jeszcze zaraz pójdę sprawdzić, co ja w ogóle do tego domu muszę dobudować. Na pewno tam brakuje mm, drzwi, schodka tutaj, płotków, to zaraz zrobimy. A właśnie, okna, okna. Okna. Dobra. To trzeba by się na spawn wrócić. Tylko może zrobię łopatę. Nie będę już takim leszczem, latam ciągle ręką, to biję.
Dobra. A tu będą takie dwa okna. Tylko muszę teraz na spawna podbiec. Albo najpierw, najpierw do pracowni. Zrobię sobie tylko łopatę i idę na spawn. W sumie mogłem policzyć, ile mi brakuje tych okien, bo teraz będę w zasadzie robić to w ciemno i pewnie mi zabraknie znowu. Dobra, może zbiorę po prostu staka. Będę pewien, że wystarczy. Chyba. Ale nie jestem pewien, bo tam chyba dość dużo brakowało. A sądzę, nie, że sześćdziesiąt cztery raczej nie brakowało. Może z trzydzieści. Czy tam dwadzieścia. No zobaczymy. Dobra, okej. Idę sobie teraz to wstawić do pieca. Trzeba w końcu zrobić zapalniczkę. Spalę to drzewo. Tamto drzewo. I jak zdobędę obsydian, zrobimy sobie portal do Nethera. I wezmę stamtąd netherrack i glowstone. A z netherracka sobie zrobię kominek. A mam nadzieję, że tym razem mi domu nie spali. Ostatnio na naszym serwerze, o którym już mówiłem, podpalił mi się dom. No ale trudno. Um, do piecyka. To znowu drzewo urosło. Dobra, czyli ten sposób działa. Tylko mączka kostna i tak by się przydała. A, schody chciałem zrobić i płotki właśnie, zapomniałem. No, chyba tyle wystarczy. Aj, nie miałem wszystkiego na deski przerabiać. Demet. Znaczy na patyki. Co ja mówię? No trudno, idę pozbierać. Bo teraz to w ogóle zrobiłem. Okej. Okay. Teraz jeszcze tylko schodek. Drzewka zapraszam. A może to. Jakieś sadzonki mi tu pospadały, to może je tutaj bym zasadził. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. <clears throat> Dobra. A jeszcze mam jakieś szkło w ogóle, zapomniałem. Mam siedem szkła, to może zrobił jeszcze jakiś kawałek okna. O, tutaj ma być deska. Mm. Tutaj raczej nie, tu będą takie okna, jakie są. Drzwi by się przydało zrobić jakieś w ogóle. Bo tam pusto i dom też otwarty stoi. Tak trochę to brzydko wygląda. Wyjdzie na to, że zaraz znowu będę musiał zbierać drewno. No właśnie, została mi jedna deska. A właśnie, farma. Zapomniałem o niej, nie ma nic, dobra. Okej, mamy drzwi. Tu też mogą być i więcej drewna nie mam. W sumie mogłem sobie zostawić chociażby jeden węgiel, bo tam jest ciemno trochę w tym domu i chciałem go sobie oświetlić. Dobra, wystarczy. A, bo sobie zrobię osiem pochodni i sobie to oświetlimy jakoś porządnie. A tutaj chyba nie ma sensu robić w sumie. Tu może być, tu może być. Tutaj i tutaj. Standardowo. Oj, czuję, że mi nie wystarczy. Tak, wiedziałem. Dobra. No to jeszcze z osiem. Nie chciałem tak. A jeszcze tu zapomniałem i tu. No i koniec pochodni. Tu jeszcze bym mógł zrobić jedną chociaż. Dobra, zrobię sobie cztery, zostanie mi. Bo z tym, tym cieniowaniem, tym takim gładkim, to troszkę jest za ciemno w tych domach i nieraz po prostu potrzeba więcej światła. No ale trudno. Okej. Mm, może więcej szkła już się zrobiło, zobaczymy. Nie no, ale podoba mi się mój nowy skin, tło i intro. W miarę dobrze mi to wszystko wyszło. A dość dużo czasu na to poświęciłem w zasadzie. Wczoraj... Yy, nie, skina nie robiłem wczoraj, skina robiłem przedwczoraj. To po prostu przerobiłem tego, co już miałem zamiast tej szarej koszulki, co miałem taką, to narysowałem taką bluzę, taką dresowatą. Yy, I wczoraj zrobiłem sobie tło i intro.
Wczoraj ogólnie dużo czasu spędziłem na, nad YouTube'em, nad Minecraftem, tylko bez nagrywania, bo tak ogólnie jestem trochę chory i niestety po prostu mi to nie wychodzi. Pewnie słyszycie, że mam trochę zmieniony głos, no ale cóż, dzisiaj wziąłem się na odwagę i coś nagram. O, słońce zachodzi. To okej, dobra. Co my tam jeszcze mamy? Szkło. W zasadzie już zrobiłem wszystkie okna, ale... Dobra, zabiorę szkło, piasek zostawię, żeby mi się ten węgiel nie marnował. A sobie sztejka upiekę, nie tu. Dobra, jeszcze sobie zbiorę jedno drzewo stąd. Mogę w zasadzie już spać dzisiaj w tym dużym domu. Mam nadzieję, że nic mnie tam nie obudzi, tylko muszę sobie zrobić łóżko. Tego nie będę stąd zabierać, na razie niech tutaj stoi. Okej. Ja sobie postawić łóżko tam. Tak więc, żegnam się z wami, moi drodzy widzowie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Subskrybujcie, komentujcie, klikajcie fajne. Żegnam się z wami już z nowego łóżka. I to tyle na dziś. Do zobaczenia, cześć.